Siema, z tej strony GP i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić automatyczną farmę trzciny cukrowej. Potrzebne nam będzie wiaderko z wodą. Kopiemy dół o szerokości jednej kratki na 7 kratek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wylewamy tutaj wodę w rogu. Ona sobie tam spłynie. Tutaj jeszcze kopiemy na 8. Ósmą kratkę wykopujemy i tutaj sobie wstawiamy schodki, żeby po prostu łatwiej było zejść i wejść. I teraz stawiamy obojętnie jaki budulec na drugiej kratce od wody. Czyli na tej. Ja sobie wziąłem kamień, obojętnie co to może być, co tam chcecie. I po obu stronach tak robimy. Następnie ustawiamy ciąg pistonów. Tutaj są pistony. Mogą być zwykłe oraz lepkie, obojętnie. Ja ustawiam zwykłe. I tak samo po drugiej stronie. Dobrze, kiedy już mamy to ustawione, bierzemy sobie znowu obojętnie jaki budulec i robimy od pierwszego ciągu pistonów od dołu. Z tyłu robimy takie jakby przedłużenie właśnie tym budulcem, bo tutaj będzie znajdować się całe okablowanie tego systemu. Potrzebny będzie czerwony proszek oraz repeatery, czyli przekaźniki. I podłączamy przekaźniki do każdego z pistonów i łączymy je po prostu czerwonym proszkiem. Wszystko ciągniemy na sam dół. Przed tym klockiem stawiamy przekaźnik i o, tutaj sobie jeszcze dalej dam. I ciągniemy do środka. Tutaj zostawiamy kratkę wolną i tutaj tak samo będziemy zrobimy tutaj tak samo jak z tamtej strony. Tutaj przekaźniki kładziemy. Łączymy wszystko czerwonym proszkiem i wszystko ciągniemy do dołu i łączymy. Tutaj kładziemy sobie kamień i na to albo przycisk, albo dźwignię. Lepszy jest przycisk, ponieważ kiedy klikniemy, to on potem sam powróci do wyłączonego stanu. Sprawdźmy teraz, czy to działa. Jak widać, wszystko działa. Teraz kładziemy trzcinę cukrową, aby ona nam urosła. Ja sobie tutaj znajdę. O, dobrze. I kładziemy sobie na tym pierwszym klocku od wody przez cały ciąg.
I kiedy trzcina nam urośnie, bo rośnie maksymalnie do 3 kratek, ale ja nie będę czekać, więc posadzę ją do końca już. I z drugiej strony też. I dobrze. I przechodzimy sobie do naszej farmy. O, zobaczyliśmy, że trzcina nam urosła. To zamiast zbierać wszystko ręcznie, to klikamy po prostu sobie przycisk. On się zbierze. I podchodzimy tylko i zbieramy sobie. Tutaj sobie schodzimy i wszystko nam tutaj ładnie spływa. Niektóre kawałki nie wpadają do wody. Nie wiem, jak zrobić, żeby one właśnie tam wpadały. Jeśli wiecie jak, to piszcie w komentarzach. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. To był mój pierwszy filmik. Ja się z wami żegnam. Dzięki, cześć, na razie.